Cześć, witam wszystkich z tej strony Adik. Witam Was na Lubelskiej Dolinie v3.1 Beta. Dzisiaj jestem sam. Jest to kolejny odcinek z serii ADGT Lubelskiej Doliny. Linki do kanałów oczywiście Titusa, Damiego i Gardesa będą w opisie pod filmem. Może ja pokrótce przejdę się po gospodarstwie, co zostało zmienione i ruszymy z jakimiś tam pracami. Tak, zamieniłem siewnik do kukurydzy, do słonecznika, tamten mój, ten monosom NG4. Tutaj gryzł się z niektórymi modami, musiałem taki zmienić na taki. Tu jest chyba tak jak było. Beczkowóz, rozrzutnik obornika. Tak, tutaj też jest chyba tak jak było. Aha, tutaj został zakupiony ten agregat Vicon. To jest Cultima 6-metrowy, jeżeli dobrze pamiętam. Pług był. Słoma została wywieziona z tamtego garażu tutaj. Teraz tu już ściany mają kolizję. Także śmiało można ładować. Oraz ziemniaki zostały przywiezione od sąsiada. Postawiłem też sobie warsztat. Tutaj myjka od razu. Tylko że teraz błoto zostało dodane na mapie. To myjka się przyda. Dobra, podejdę jeszcze na szybko może. Tak, tutaj wyciąłem ten lasek i połączyłem te dwa pola. W chwili obecnej jest tutaj jęczmień posiany. Tu mi doszła nowa sterta beli. Tu natomiast z tego pola została zrobiona łąka. Także teraz mam tutaj łąkę. Tutaj jest jakiś sad, nie? Na tym polu została posiana nowa uprawa. No tutaj jest dopiero zaorane. Te i te pole jest zaorane. Lecimy dalej. Aha, drzewa stamtąd. Tutaj są te takie grubsze konary przywiezione. No tutaj jakieś gałęzie już pocięte. Wszystko na razie tutaj jest rzucone. Później to trzeba będzie albo tak sprzedać, albo na wióry jeszcze przerobić. Tak samo tutaj między tymi dwoma polami też zostały wycięte drzewa, zostało to zaorane i połączone te dwa pola.
Tu jeszcze troszkę drzewa zostało właśnie do zwiezienia tych pól. To myślę, że to chyba tyle z nowości. No reszta już wyjdzie, jak to się mówi, w praniu. Aha, tu jeszcze została zmieniona tekstura kostki u mnie na gospodarstwie. No co, zaczynamy, weźmiemy sobie Belarusa i podjedziemy wyzbierać no resztę tych gałęzi, które zostały. No a później zobaczymy, jak tam nam wyjdzie czasowo. Ewentualnie jeszcze do 12 podepniemy brony i skoczymy bronować. Został też dodany na mapę ruch pieszych oraz ruch samochodów. No, na chwilę obecną chyba ruch samochodowy jest wyłączony. Dobra, załadujemy sobie. Mogłem tutaj burtę, otworzymy burtę. Okej. No tu jakaś krowa chodzi. Dłuższy czas nie było odcinków, ponieważ tutaj przenosiliśmy save'a na tą wersję mapy 3.1 beta. Tam mówię, mieliśmy kłopoty z niektórymi modami. Później było tak też, że kurczę, nie mogliśmy się grać, żeby zrobić jeden wspólny odcinek. No i ustaliliśmy, że po prostu można pojedynczo sobie nagrać na spokojnie, żeby... Znaczy odcinki dalej będą tam z tych czterech perspektyw, nie? To mówię. Teraz już chcieliśmy po prostu, żeby pokazać tą wersję 3.1 mapy, jak to wygląda. To jest wersja beta jeszcze. A jako że Riot odchodzi teraz z YouTube, to podejrzewam, że pełnej wersji 3.1 już nie będzie. Prawdopodobnie będzie ta beta, ale też nie jestem pewien w 100%, czy zostanie wydana. Także no, zobaczymy.
Albo w sumie zamknę tutaj tą burtę, żeby nam było wygodniej wrzucać. Żeby to nie spadało. No, co jest? To, no kurczę. Tutaj zostało pocięte to na takie mniejsze kawałki, żebym mógł to podnieść właśnie tutaj na przyczepę wrzucić. Miałem już jeden odcinek właśnie nagrany, <clears throat> też tutaj stąd jak drzewa zwoziłem. Później już od Titusa byłem pożyczyć ten rębak do pni, ale coś mi się kurczę zepsuło i nie mogłem. Przy zapisywaniu już tego odcinku, już po nagraniu zapisywało się, wyskoczył jakiś tam błąd i no i teoretycznie był ten film na dysku, a nie mogłem go w żaden sposób odtworzyć w żadnym tam odtwarzaczu. Tak samo nie można było go wrzucić do renderowania. Tam było chyba napisane, że plik jest uszkodzony, czy jakoś tak. Ale mówię, to nic, nagra się drugi. Czasem tak to bywa przy nagrywaniu, że kurczę, ktoś jakiś program odmówi posłuszeństwa i trzeba niektóre rzeczy powtarzać. Teraz już myślę, że odcinki standardowo się będą pojawiać jak wcześniej, czyli w tygodniu, 5 w tygodniu, od poniedziałku do piątku, no, weekend wolny. Także powinno się pojawiać 5 odcinków od poniedziałku do piątku, a mówię, na weekend bez odcinku. Tak, żeby już <clears throat> wrócić w ten stary harmonogram, który miałem tutaj na tej mapie właśnie, że codziennie coś tam się pojawiało. Dobra, pojedziemy sobie już to chyba wysypać. Chociaż nie, tu jeszcze na tył może troszkę narzucę.
Dobra, i tutaj to, co nam spadło, też to podniesiemy. Okej. Czekajcie, tutaj sobie nawrócimy. <clears throat> Ja mu dajmy na lewą stronę wyrzut. Okej, zostało wyrzucone. Opuszczamy przyczepę i jedziemy po następne gałęzie. Wow. Kurczę, zapomniałem, że tutaj teraz jest ruch pieszych. Jak się rozpędziłem, to ledwo, ledwo się zmieściłem obok pieszego. <laughs> Dobra. Tutaj Titusowi chyba krowa uciekła i pasie się u mnie za gospodarstwem. A może tak damy radę to dorzucić? O, elegancko. O, to już za ciężki kawałek, żeby tak daleko nam poleciał. No myślę, że to już nam się powinno zmieścić teraz na tą przyczepę spokojnie.
Hello.
Ale wyłapał, nie? Tą gałęzią. No kurczę, co to jest? To się... No nie mogę z tym podejść.
Ha. Niewidzialną ścianę tutaj widzi. Dobra, rzucimy tak. Przetniemy sobie jeszcze na mniejsze. <clears throat> No kurczę. Chyba nam nie przycięło. Dobra, to zostawimy to na koniec. Najpierw tutaj wyzbieramy to wszystko w koło. Okej. No mówię, w miarę sprawnie idzie. Mam to ładowanie. No kurczę. To nam chyba <clears throat> przeleciało. No właśnie, przeleciało na drogę. Szkoda, kurczę, że czasem jak się niesie, weźmie się ten kawałek drzewa do ręki i jak idziemy, to on się czasami jakby pada na mnie tego uchwytu. Tam wyskakuje. O kurczę, dwa kawałki nam przeleciały.
No. Przechodnie też tutaj zaczepiają. Tego co widzę, to słyszę. Kurczę, tylu tu ich chodzi, że by pomogli mi ładować te drzewo. Już bym pewnie skończył. No słyszycie, czasem mówią właśnie hi there. No hello, witają się tak jakby, nie? No z przodu jest jeszcze miejsca trochę. No chyba spadło. To nic, zaraz się podniesie. To już końcóweczka. No mam nadzieję, że z tym odcinkiem, że mi się nic kurczę nie stanie i że to będzie jako pierwszy z tej wersji mapy 3.1. No nic, najwyżej po tego klocka kurczę trzeba będzie wziąć pytak i może spróbujemy go na łychę wziąć.
Ale raczej trzeba będzie pytakiem podjechać. Nawrócimy. No chyba nic z tego. <clears throat> Dobra, trudno. Dobra. <clears throat> Jedziemy to jeszcze wysypać i w sumie będziemy kończyć, bo o, ten pierwszy odcinek taki z tej nowej wersji mapy może być w sumie krótszy. 20 minut. Dobra, wysypujemy. Okej, to się reszta tam podgarnie. No ale trochę drzewa się nazbierało. No, zgasimy sobie jeszcze MTZ-a. Także co, ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jak wspominam, jest to seria ADGT na Lubelskiej Dolinie, tym razem na V3.1 Beta. Linki do kanałów oczywiście Titusa, Damiego oraz Gardesa będą w opisie pod filmem. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!